Siemano! Dzisiaj chciałbym pokazać Wam, z czego składa się mój portfel i w sumie co w nim trzymam. Chciałbym też pogadać o moich planach na przyszłe zakupy i jak udało mi się w ogóle zbudować portfel o wartości 40 tysięcy złotych w wieku 19 lat, co uważam całkiem dobrym wynikiem. Dobra, tutaj jeszcze potwierdzenie, zobaczcie sobie, ze strony MyFunds. Dobra, mój portfel i na co się on w ogóle dzieli. Pierwsza sprawa, konto IKE, indywidualne konto emerytalne. Jest to w sumie mój priorytet teraz. Trzymam tam wszystkie akcje i ETF-y, które są dywidendowe i priorytetowo to traktuję, jeśli chodzi o jakiekolwiek zakupy na rynku. Drugą pozycją w moim portfelu są kryptowaluty. W sumie to od nich zaczynałem całe moje inwestowanie, bo kupowałem je już w 2023 roku. Jednak zacząłem się nimi interesować w 2020, tak więc już ponad 5 lat w sumie, bo zacząłem na początku 2020, jak powoli pandemia wybuchała. Więc trochę wiedzy mam na ten temat. Są one na ten moment moją największą pozycją w portfelu, jednak szybko to się zmienia. No i na sam koniec najmniejsza pozycja, czyli konto XTB. Taka ciekawostka, na nim kupiłem swojego pierwszego ETF-a w życiu. W kolejnych częściach dokładnie poopisuję, na co dzieli się mój portfel, jakie pozycje w nim mam, jakie akcje, jakie ETF-y, jakie kryptowaluty. Ale zanim zacznę o tym opowiadać, to chcę zaznaczyć, że treści publikowane na tym kanale mają charakter wyłącznie edukacyjny i informacyjny. Nie są one żadną rekomendacją inwestycyjną ani poradą finansową, a wszystkie opinie wyrażone w filmach są moimi prywatnymi przemyśleniami, na które często wpadam. Dobra, lecimy z kontem IKE. Jak możecie zobaczyć, największą pozycją w moim portfelu tutaj dywidendowym na ten moment są ETF-y, a akcje zajmują o wiele mniejszą część. Najwięcej kapitału mam zainwestowanego w ETF-a na cały świat, Vanguard FTSE All World. Mam go od prawie 2 lat i mam 12 jego akcji, powiedzmy, cząstek za 6,5 tysiąca złotych. Następnie jest ETF na S&P 500, czyli tylko na spółki amerykańskie.
Jednak kupiłem go chwilę przed tym, jak Donald Trump rozpoczął, nazwijmy to, swoją wojnę handlową. Dlatego póki co jestem na nim na delikatnym minusie, jednak pamiętam, że dobrze pamiętam ten moment, bo kupiłem wtedy jeszcze więcej tak ETF-ów i uśredniłem cenę dokupując go po już spadkach. No a następne dwie pozycje w moim portfelu to spółka Kruk SA oraz XTB. W akcje zacząłem inwestować niecały rok temu i uważam, że była to bardzo dobra decyzja. A w moich planach jest to, żeby to właśnie akcje były lwią częścią mojego portfela, a nie ETF-y. Dobra, teraz część portfela, z której jestem najbardziej dumny, jednak jest też najbardziej zmienna i ryzykowna. Oczywiście kryptowaluty, wiadomo, najbardziej ryzykowne, zmienne, tylko to przychodzi do głowy. Tak jak mówiłem, w krypto zacząłem inwestować już w kwietniu 2023 roku, mając 17 lat. Na początku skupiłem się głównie na czterech kryptowalutach, a były to no pewniaczek, no Bitcoin, następnie był Ether. Tutaj akurat nie jestem zadowolony z tej inwestycji, no bo tylko 200 zł zysku, no nie za dużo. Jednak były momenty, że było to kilka tysięcy. Ale tak jak mówiłem, kryptowaluty są zmienne. Mam nadzieję, że wszystko się zmieni i Ether wróci na dobre tory. No XRP tutaj jestem bardzo zadowolony z tego, ponieważ w pewnym momencie miałem 500% zysku na tej kryptowalucie. Na ten moment jest to tylko 204%, jednak jest to spowodowane tym, że po tym jak były takie wzrosty, to w momencie spadków dokupiłem. No i teraz w sumie cały czas jestem na plusie z każdej pozycji, jaką mam w XRP, więc nie mam na co narzekać. No i teraz nieszczęsne Matic, obecnie Polygon, czyli moja największa wtopa finansowa, inwestycyjna. Jestem na ten moment stratny 774 zł, czyli prawie 78%. Chociaż w ogólnym rozrachunku inne monety mocno nadrabiają tą stratę, no bo jestem 8,5 tysiąca złotych na plus. W topowym momencie sam mój portfel kryptowalut był o wartości 26 tysięcy złotych, tak więc teraz i tak nie jest aż tak dobrze jak było, jednak nie mam na co narzekać. Dobra, no i na sam koniec najmniejsza pozycja w moim portfelu, czyli konto na XTB. Tutaj mam kupionego jednego ETF-a na cały świat, tylko że jest to ETF akumulacyjny, a nie dywidendowy.
I w sumie był to pierwszy ETF, jaki kiedykolwiek w życiu kupiłem. To w sumie tak w formie ciekawostki powiedziałem. Chociaż na tym koncie nie kupuję już od dawna, ponieważ konto IKE mam założone w BOŚ Banku, jednak XTB coraz bardziej przekonuje mnie do tego, żeby przenieść sobie konto IKE do nich. A priorytetem, tak jak mówiłem, jest na ten moment IKE, ponieważ jeszcze mam dużo do limitu. Limit w tym roku wynosi 26 019 zł. No, jeszcze mam chyba 22 tysiące w tym roku do zapełnienia, więc na spokojnie, na spokojnie. Dobra, i tutaj My Funds, czyli wszystko w jednym miejscu. Jest to taka stronka, na której można wprowadzać swoje pozycje, ustawiać portfele, analizy, wykresy. Bardzo ją polecam. I mam tutaj wszystkie swoje pozycje, nie licząc wszystkich kryptowalut, ponieważ mam wprowadzone tylko 3, Bitcoina, Ethera i XRP, bo są one największe w moim portfelu i znaczą najwięcej. Jak możecie zobaczyć, idzie mi też właśnie dywidenda z XTB w wysokości 218 zł. W przyszłym tygodniu dojdą jeszcze dywidendy z obu ETF-ów, a w lipcu spółka Kruk SA również będzie wypłacała swoją dywidendę. Wydaje mi się, że dzień wypłaty to jest 15 lipca, jednak ostatni dzień możliwości nabycia praw do dywidendy to chyba 5 lipca. Więc jeszcze pomyślę nad zakupem, ale to w dalszej części odcinka opiszę, o co mi chodzi. Więc zobaczymy, co i jak. Dobra, tutaj no dalsza część odcinka, tak? Jakie planuję przyszłe zakupy? Otóż spółka Kruk SA. Mam w planach zakupić 7 akcji Kruka za około 2,5 tysiąca złotych. Jednak na ten moment czekam, żeby doszła mi ta dywidenda z XTB. No i wyrobię się przed tym, jak Kruk będzie wypłacał swoją dywidendę, żeby zarobić jeszcze więcej. Na ten moment mam 7 akcji Kruka, chcę dokupić kolejne 7, czyli chcę podwoić swoją pozycję na nim. Następnie w lipcu po otrzymaniu wypłaty z mojej pracy planuję dokupić 40 akcji XTB za około 3000 zł. Mam nadzieję, że cena akcji ostro nie wzrośnie i uda mi się to wykonać. Tutaj w sumie też podwoję swoją pozycję, bo na ten moment mam 40 akcji XTB, a planuję mieć 80, więc bardzo fajnie. No i teraz czas na ostatnią spółkę, którą planuję kupić. Jest to Grupa Kęty, czyli taki w sumie polski arystokrata dywidendowy, można tak powiedzieć. Jednak cena za jedną akcję jest na ten moment wysoka, bo wynosi 855 zł. Nie mam zamiaru przepłacać i czekam, aż spadnie ona do około minimum 780 zł. Jednak idealny scenariusz to jeżeli spadłoby do 700, ale tutaj jeszcze długo poczekam na ten moment. Tutaj to są te trzy spółki, na których mam w planach budować swój portfel dywidendowy. Chcę, żeby to była moja podstawa tego portfela na ten moment. Ale po zakupieniu już w sumie pozycji na tych trzech spółkach planuję jeszcze, przyglądam się na ten moment, że tak powiem, spółce Digital Network. Jednak zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Może wcale ona nie pojawi się w moim portfelu. A co z krypto? Otóż zastanawiałem się długo, jak to rozegrać i tutaj <laughs> widzicie piękną grafikę, że z moich altcoinów 80% chcę przerzucić do Bitcoina. Zastanawiacie się, o co tutaj chodzi. Otóż czekam na ten moment, aż sytuacja na świecie uspokoi się, a moje altcoiny takie jak Optimism, Chainlink, Polygon, Cardano czy też XRP mam w planach przekonwertować w Bitcoina i to w nim będę trzymał większość swojego kapitału. Oczywiście w Bitcoinie, no i w Etherze, ale Ethera na ten moment w ogóle nie ruszam i Bitcoina też nie mam zamiaru z nich nic wypłacać, ponieważ Bitcoin na pewno będzie rósł. Mam takie przeświadczenie, a w Ethera cały czas ostro wierzę, że w końcu odbije i wróci do swojego ATH. A reszta altcoinów zarobiłem już na nich swoje i je przekonwertuję do króla kryptowalut, czyli Bitcoina. Spytacie dlaczego? Ponieważ jest to najbezpieczniejsza waluta, a patrząc na przykład na takiego giganta jak Michael Saylor, który co chwilę dokupuje ze swoją firmą MicroStrategy Bitcoina, oraz jak bardzo Europa Zachodnia i Stany Zjednoczone zaczynają wchodzić poważnie w ten temat, jakie regulacje wprowadzają na temat kryptowalut w swoich krajach i że coraz więcej wielkich marek zaczyna interesować się kryptowalutami, no to jest to bardzo dobra decyzja moim zdaniem i wszystko pokazuje na to, że będzie tylko lepiej. No i co? To byłoby na tyle w tym odcinku Wariaty. Dzięki za oglądanie i byłbym bardzo szczęśliwy, jeśli zostawilibyście po sobie suba, lajka. Najlepiej też, w sumie najbardziej mi na tym zależy, komentarz o tym, jak podobał Wam się ten odcinek, co byście chcieli, żebym może zmienił w formacie swoich odcinków, co byście chcieli zobaczyć w następnych filmach. I trzymajcie się, żeby inwestycje szły do góry. Pozdro wariaty.